Siemane maneczko widzowie! Jak mam nadzieję, że wiecie, jestem jednym z uczestników turnieju Kreatywna Zadyma. Pula nagród w światowych finałach tego turnieju to prawie 1 000 000 złotych. Tak się składa, że dzisiaj w pierwszej fazie tego turnieju będę walczył z Jacobem, Evronem i Farelem, a stream z tego wydarzenia rozpocznie się dzisiaj o godzinie 17:30, więc wpadnij pokibicować, kumplu. Problem jest jednak jeden. Ja Deathruna to ostatni raz grałem, nie wiem, z rok temu. Szukając mapek do treningu, zobaczyłem, że kiedyś bardzo lubiliście, kiedy męczyłem się na mega trudnych mapkach Cizzorza. Były ich 3, a ja żadnej w życiu nie przeszedłem. Dziś jednak w ramach treningu rzucam sobie naprawdę poważne wyzwanie. Mam zamiar przejść więcej poziomów niż przeszedłem w pierwszym odcinku z pierwszej mapki Cizzorza. Wtedy przeszedłem 6 poziomów, z czego 2 oszukałem, ale oczywiście czym byłby challenge bez kary, więc dzisiaj, jeżeli nie uda mi się przejść więcej niż te 3 lata temu prawie, no to jednemu z was będę musiał przekazać 10 tysięcy fałdolców. Jeżeli ta seria wam się spodoba i pod tym odcinkiem zostawi się tak, nie wiem, z 10 tysięcy łapek, to w najbliższym czasie przejdę również i dwie pozostałe mapki Cizzorza, a wielkość mojej kary będzie się podwajała z każdą mapką, więc jeżeli nie przejdę drugiej mapki, to rozdam wam 20 tysięcy fałdolców. Myślę, że wszystko jasne, ja już nie przedłużam, zapraszam was na 4 godziny męczarni. Powiem wam tak, widok tego poziomu powoduje u mnie flashbacki, jak nie wiem, za czasów wojny. Tak czy inaczej, wydaje mi się, że w tym 2019 roku, w styczniu, kiedy grałem ten poziom, byłem dużo gorszym graczem. Nie potrafiłem wtedy na przykład dodżować trapów, ze skakaniem też były problemy i to się chyba nie zmieniło. Tu musimy się rozbiegnąć i skoczyć. Dobra, mamy to, tu też powinien być łatwy skok i tu też powinien być łatwy skok i tak jest. Zobaczcie, i bardzo szybko. No tak jak mówiłem, lepszy gracz. Tutaj musimy wziąć lód, skakać po tych rzeczach, żeby dolecieć tam. Op, mamy to. Teraz tutaj i tam muszę wlecieć, więc powinienem na tym wylądować. No raz możemy spróbować tak jak trzeba, ale widzę, że to jest totalnie niewykonalne. No i teraz jak tu skoczyć na tego bounce pada? Ojejku, żeby tam doskoczyć. No może nie tak, ale jakby tak zrobić? Próba numer 14 tysięcy. Nie no, tam się nie da dolecieć. Ja teraz sobie włączyłem oficjalny rekord świata, który Cizzorz, czyli twórca tej mapki, oglądał i tam gościu robi takie szalone rzeczy, które oczywiście nie są technicznie zgodne z regulaminem, więc wydaje mi się, że skoro on akceptuje takie skipy, to wydaje mi się, że ja też nie powinienem się tym martwić, zwłaszcza że teraz sobie na przykład zdodżowałem <laughs> pułapkę, która ułatwiła mi tu wejść. Przyszliśmy chociaż te trudne skoki i teraz sobie tutaj wskoczmy i polećmy już tak jak trzeba, na spokojnie. Nie! Ja nigdy tego nie przejdę. Dobra, jeszcze raz ten skok. No i mamy to, mamy to! Po 20 minutach mamy trzeci poziom. Śmierci dopiero 41. No ale to było mega trudne. Trzeci poziom to z tego co pamiętam dwa sposoby przejścia. Albo taki, gdzie dodżujemy trapy, albo taki jak trzeba, gdzie doskakujemy tam, co naprawdę nie jest zbyt łatwe. No ale dobra, zróbmy to w taki sposób, gdzie zdodżujemy tego trapa i teraz z tego co pamiętam tutaj trzeba gdzieś wskoczyć.
I tutaj? I to jest koniec? Widzowie, za pierwszym razem to zrobiłem? No nie wierzę. Pamiętam, że tą mapkę to przechodziłem z 40 minut, jak nie więcej. Czwarty poziom, a ja jak szefito totalny to zrobiłem. Dobra, teraz co tutaj? Biegańsko, skakańsko, możemy też i tak, ty! Prawie. Nie było źle. Elo! I tu trzeba wyhamować. Hamujemy! Jest coraz bliżej. Bo kiedyś do tego poziomu przechodziłem pewnie z 2 godziny. No i co? Piąty poziom, 2 do przejścia przede mną. 64 śmierci to całkiem spoko wynik. Tutaj bardzo dużo skakania, ale ja to kiedyś zrobiłem w sposób następujący. I tam po prostu wleciałem. Teraz oczywiście spróbujemy bez oszukiwania. Chociaż nie wiem, czy będzie to możliwe. Mamy pierwszy skok, tutaj nie powinno być zbyt trudno. Teraz tutaj. Ale tamto jak mam doskoczyć? Z tego co pamiętam, to są jakieś takie <laughs> taktyki, że od boku, no nie wyszło zbytnio. Z tego co wiem, to jest najtrudniejszy poziom w ogóle w całym tym deathrunie. No i ten pierwszy skok już jest niemożliwy praktycznie. No i spróbujmy to zrobić, no. Tam jest niewykonalny ten skok. No i spróbujmy może z głębiej, nie? To może z płycej? No tam się nie da doskoczyć.
A few moments later.
Ponad 200 śmierci, ja znowu jestem przed tym skokiem i muszę stwierdzić, że jak teraz to nie będzie blisko. A kurde, było blisko. Dobra, jeszcze raz albo dwa. Nie no, jestem blisko, ale nie dam rady. No i bez zastanowienia powinienem ten poziom sobie po prostu skipnąć i tyle. Ale że moja duma jest urażona, no to 100 PSC dla was, czyli ponad 2000 fotolców już teraz idzie. Za skipa, trzeba zapłacić, tak? Więc jak macie już łapkę w górę, to napiszcie w komentarzu swój nick z Fortnite. Ja wylosuję, a ja muszę jakoś to skipnąć. Bo jak nie skipnę, to stracę kolejne 10 tysięcy fałdolców. No i mamy to. Nie powiem, że łatwiutko, bo nie było łatwo, ale co tutaj się dzieje? No dodżowanie trapów nie powinno być zbyt trudne, co jest? Pamiętam, że kiedy pierwszy raz przechodziłem tą mapkę, to w sumie Papryk mi ten poziom przeszedł, więc to też nie moja zasługa wtedy była. Więc no jeżeli przejdę ten poziom sam, no to już będę dalej niż wtedy, no ale chciałbym jednak przejść jeszcze więcej. No i moi drodzy, mamy to! Cała ta mapka przejśnięta. Siódmy poziom i to właśnie na tym poziomie ostatnio się zatrzymaliśmy, bo pamiętam, że był on dość trudny, jeżeli chodzi o opony. I nadal chyba jest. Taktyka była taka, że chyba przed tymi oponami trzeba było podskoczyć, tak też to wygląda. I teraz znowu one nas wybijają, my lecimy, skaczemy i pamiętam, że na koniec brakowało lodu na nogach. Mam nadzieję, że tym razem nie będzie tego problemu, ale jest ten problem. Pierwszy raz udało mi się zbejtować i z tego co pamiętam, to tutaj ty zrobiłem to! Zrobiłem to! Jak to zrobić? Tu trzeba chyba zbejtować te trapy i po prostu przeskoczyć, tylko żebym tego nie zrąbał.
Widzowie, psycha jest sitting teraz. W tym momencie, jeżeli nie zrobię tego skoku, a nie zrobię, co jest grane? Czemu nie wyrzuciło mnie? Czemu mnie wtedy nie odbiło? To ja tego nie zrozumiem. O, teraz mnie zaliczyłem! Proszę, proszę, zaliczyłem? No i... Widać było, że zaliczyłem! Skok. Jestem! Uf, uf, uf. Zaliczyłeś? W końcu, pajacu? 8. poziom. Tak daleko jeszcze nigdy nie byłem, więc w tym momencie chyba można zaliczyć, że jestem lepszym graczem niż te kilka lat temu i wygrałem, znaczy nie straciłem 10 tysięcy v-dolców. Ale ja oczywiście na tym się nie zatrzymuję, więc lecimy dalej, widzowie. Nie ma co tutaj gadać. O kurczaki. Ale jestem pajacem. Jestem blisko. Ty, zrobiłem to i co teraz? Okej, tutaj dodżowanko, do góry, no i mam nadzieję, że tam będzie checkpoint. Musi tu być check. Nie ma checkpointa! Widzowie, nie ma checkpointa! O, widzowie, do kolejnego checkpointa trzeba przejść to i jeszcze tam, całą długość prawie. Do tych bloków. Szczerze powiedziawszy, nie wiem, czy to będzie jakkolwiek wykonalne, a doskoczenie tam wydaje się... Nie, no byłem, tylko spanikowałem. A teraz jak tam doskoczyć? Ty, da się. I z końca... No, tak blisko, nie? To musi się udać. Ty, no czemu ja do przodu pobiegłem? Dobra, pierwszy raz tu... No czemu to działa z opóźnieniem? Dobra, i teraz tutaj jeszcze musimy. Jak najbardziej to wyszło. Tutaj nie ma trapa. Jak to logicznie zrobić? No nic, bierzemy... Jezus... Ty, żyję! Ale to chyba nic mi nie da, nie? Tak czy siak jestem pełen podziwu. Trzeba spróbować tego raz jeszcze... Ty, byłem! Ale się zmyłem. Spróbujmy po raz piąty, słoneczko ładnie wyszło, jesteśmy. Dobra. Nie no, czemu to jest takie niemiłe? I teraz tak, została godzina, ja mam prawie 500 śmierci. Moje skoki są już naprawdę słabe, moja ręka to już nie wytrzymuje. A jutro turniej, więc wypadałoby móc z nią ruszać. Spróbuję jeszcze 3 razy, jeżeli to się nie uda, to oficjalnie na dzisiaj kończymy. To się udało. Tam jest checkpoint, więc widzimy, że dzieli mnie raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 skoków prawdopodobnie od ostatniego poziomu. Ale tutaj jest coś, na czym poległem na przykład na turnieju streamerów, czyli trzeba brać rozbieg i tak skakać, i tak skakać. No prawdopodobnie tego nie dam rady, no ale spróbujemy. Tak jak mówiłem, jeszcze 3 próby sobie dam. Nie no, czemu ja nie podskoczyłem? Więc już tylko 2 próby. Przedostatnia próba. No tym razem się nie zmieściłem. Decydujący skok. Jestem tym razem. Może po prostu podskok? No nie. Nie, nie. Po prostu chcę przeżyć ten skok. Potem, nieważne, kończymy.
Żyję! Teraz jak to zrobić? Trzeba tu jakoś zejść? No nie da się tych na dole strollować, dobra. YOLO! Nie wyszło to YOLO. No nie, jajaj, dobra, widzowie, to koniec. Równiutkie 500 śmierci, równiutkie 3 godziny grania. Doszedłem do poziomu 8 i 3 czwarte. Jestem na 99% pewny, że potem tych skoków z boku na bok nie dałbym rady przejść. Muszę to przed jutrem potrenować. Moja ręka naprawdę ledwo żyje i wątpię, że jutro będę w stanie skakać. Tak czy siak przyszedłem dalej niż za pierwszym razem, kiedy przechodziłem tą mapkę i wydaje mi się, że patrząc na tamten gameplay idzie mi znacznie lepiej. 10 tysięcy nie wygraliście, ale 100 zł PSC tak, więc pamiętajcie, zostawcie łapkę w górę, suba na kanale i napiszcie w komentarzu swój nick z Epic Games. Moja psycha naprawdę leży, więc ja już więcej nie zamierzam gadać. Zapraszam was na live'a dzisiaj 17:30. Trzymajcie się, pa pa!